Cześć, witajcie na Miodowej Zagrodzie. Ja dziś miałem nagrać taki słodki filmik, jak to wszystko dzisiaj się fajnie układa, ale niestety mam problem, bo kaczka mi okulała i zapraszam Was do oglądania, zaraz Wam pokażę, o co chodzi. No otóż, jak widzicie, są dzisiaj kaczki na wolnym wybiegu i gęsi, bo ja tu od rana miałem problemy. Nagrywam to w poniedziałek, dzisiaj straszny upał. Cóż to mi tutaj? Tak, jak widzicie, kaczuchy i gęsi są na wybiegu dzisiaj pełnym. Miały być jeszcze zamknięte, no ale w związku z tym, że tu się zaczęły cuda dziać, to je wypuściłem, bo musiałem sobie jakoś poradzić z sytuacją. No otóż ta kaczka okulała, no. Okulała, bo ją kaczor gonił i wyszła, ja akurat byłem obrócony plecami, wyszła z kurnika, to już była poczaskana, potem patrzę, jeszcze kaczor za nią już taką okulawioną goni i próbuje po niej deptać. No ten właśnie, tyś tu jest winowajcą sprawy. Jesteś wielki i gonisz już kaczuszki, a one są małe. One są małe. Zastanów się nad sobą. No, ale mniejsza o to. W każdym razie taką krzywdę tej mojej kaczuszce zrobił, że musiałem ją odsunąć. Oj, momencik, to muszę przejść pod kurnikiem. Musiałem ją gdzieś odsunąć, odgrodzić. Jak widzicie, tutaj jest odgrodzona. No, koło pnioka, można powiedzieć. Nomen omen. No i też właśnie chciałem spytać, co to będzie z tym robić. Czy opcja na pniocek, czy jeszcze ją uratujemy. Ona tu jest. Ja przygotowałem jedzonko. To mam tak odgrodzone. No bo dałem tutaj też te moje kurki, co żem je zakupił na giełdzie ostatniej. O, tutaj są, widzicie? No powoli zaczynają się ruszać, bo takie osowiałe były strasznie, ja się aż martwiłem. Znaczy one są zdrowe, no, dalej się martwię. No, ale tam wyczytałem, że może być tak, że te kurki po prostu na początek, no wiadoma sprawa, to jest stres dla nich duży, nowe środowisko. One są i tak jakby z charakteru dosyć spokojne. No. Ja miałem te białoczuby, to one były faktycznie spokojne i na początku takie siedziały osowiałe. Muszę się dopiero zapoznać, liczę, że z czasem się tutaj zaaklimatyzują, nie zdechną do tego momentu. Ja je trzymam na noc, je chowam do odchowalnika, nie trzymam je w kurniku, bo w tym kurniku to mam za dużo już tych kur. To nie było takie do końca odpowiedzialne, żebym jeszcze dokupił te kury, bo tam w tym kurniku te gęsi to tam rządzą i robią ambaras. O, ale widzę, że już je. To już jest dobrze, jak już je. Bo wczoraj nic nie jadły, w niedzielę, jak je dałem, nic nie jadły. Nawet nie wiem, czy piły coś. Tak, i nałaziły. Teraz się tutaj, tu mają fajnie, bo mają cień przez cały dzień. Dzisiaj jest strasznie gorąco.
No i tu jest ta moja kaczuszka. Patrzcie, ona ma nawet na głowie, gdzieś ją tam musiał trzymać, tu moranki. Nie chcę jej wystraszyć, wiecie, bo ona zaraz skakuje. No, no nie bój się, nie bój się, kochana. Wiecie, ona ma tu takie ranki nad okiem. Musiał je tam mocno w kurniku zmasakrować ją musiał. Jak wyszła, no bo nie widziałem, jak wyleciała, zobaczyłem ją już tylko na wybiegu. Jak była, no okulała, nie? I zleciała, i jeszcze na wybiegu ją tam męczył. No potem uciekała na tej biednej jednej nodze i dalej ją męczył. No, potem jeszcze dziwne, że gęsi ją też zaatakowały, także no byłem w szoku. Co to się dzieje? Że się gęsi przeważnie robią odwrotnie, że bronią <laughs> tych kaczek przed tym kaczorem, bo jak atakował później inne kaczki zamknięte, to one zaczęły bronić tych kaczek przed tym gąsiorem, przed tym kaczorem. A tej nie broniły. No coś nie pasuje widocznie w tej kaczuszce, całej reszcie. No i ją tak zmasakrowały. Nie jadła nic cały dzień. Ja to już nagrywam, są po lunchu moje kurki. Przyniosłem im tu, tym moim tutaj też przyniosłem troszeczkę. Co kurka, martwisz się też? No, też się przejmujesz tak jak ja, co to z tego będzie. No, jak myślisz, dajemy ją na gnotek, czy damy jej szansę? A, tak się zszokowałaś? Nie na gnotek? No dobra, no możemy dać jakąś szansę, no okej, okej, no nie bulwersuj się tak zaraz. Przepraszam, przepraszam, damy jej szansę, kuruś, damy jej szansę, okej. Ale nie idź tam do nich, bo je zestresujesz, wiesz? Nie idź tam do nich. Siedź se tu i ten. No. Co, bujasz się? Bujasz się, to się bujaj. Dobrze, no i nie wiem, kochani, bo ona tak tą prawą nogę, tą od naszej strony ma taką, no już widzę, że ją podwinęła pod siebie, wcześniej to nawet jej nie podwijała. Ale dałem jej i w tej chwili dosłownie, no także po całym dniu zaczęła coś pić, zaczęła coś jeść. No to jest chyba dla niej szansa. No i nie wiem, jak to długo będzie trwać. Szczerze mówiąc, jakby była większa, to bym się tam z nią nie cyrtolił. No ale jest mała. No i zabijać to tak trochę skórka za wyprawkę. Więc jeżeli jest szansa, żeby... Co ty się mi tak pchasz na szkło, kochana? Co ty się tak pchasz na szkło? Ty się zajmij jajami, znoszeniem jaj, bo jeszcze mi nie znosisz. No. No. Zainteresuj się swoją robotą. Nie znosisz mi jajek jeszcze. A koleżanka już znosi na całego. No, no. Nie pyskuj. Bezczelna, bezczelna. Naprawdę. No. No i tak. I co to z tą moją kaczusią zrobić będzie? Jak macie jakieś takie doświadczenia, to mi napiszcie proszę w komentarzu, czy wychodziły u was kaczki z tego, czy nie wychodziły.
Nie wydaje mi się, żeby ona tam była jakoś wewnętrznie uszkodzona. No skoro jadła i piła, to zawsze jest dobra oznaka, jak jedzą i piją, nie? No te też mnie cieszy bardzo, bo widzę, że też już zaczęły jeść intensywnie. Pić też piją. No to już jest połowa sukcesu. Troszkę się ogarną w nowym środowisku i powoli się będą do siebie przyzwyczajać. Nocują gdzie indziej, no bo w tym kurniku ja się muszę tych gęsi no pozbyć. Bo to jest za ciasno, to jest wiadoma sprawa, gęsi są duże, jeszcze są dosyć agresywne. To są duże ptaki, a te są takie słodkie, delikatne te kureczki. No i tego kogutka, co tu widzicie właśnie, też mi zaczęły gęsi męczyć, bo ja już tak mówię ambitnie, a puszczę je razem na ten wybieg, może się przyzwyczajają. No i to był błąd, bo zaraz zaczęły się, jak odpuściły tej kaczce, tak zabrały się za tego koguta. No i z tego też względu, bo uznałem, że już siedzą za długo zamknięte w tym wybiegu, jakaś agresja się u nich wzbudza i trzeba było je puścić, żeby się trochę pochadzały. No i wydaje mi się, że to troszeczkę rozładowało napięcie. Bo no, to oczywiście ja wyczytałem, no, wy tam macie pewnie większe doświadczenie, ale jeżeli jest zbyt dużo kur na wybiegu, to tam się u nich agresja rodzi i lubią się tam czasem przyatakować, nie? Kury, kaczki, no wszystki drób, nie? A u mnie jest to pomieszane. Wyżyją się fajnie w tym oczku. To oczko jest dobry pomysł. Takie duże oczko to jest dobry pomysł. Bardzo widać tam gęsi na przykład, jak mają nawet nerwy, tak no, jak poznaję po nich, no to wpadają do tego oczka i tak się pulkają, tak szaleją, że naprawdę no, fajnie to wygląda i rozładowywują to napięcie, tak mi się wydaje. No. No, ale tego kogutka też tu przyatakowały. Więc poszedł do odgrodzenia razem z kaczuchą. No i tak. I teraz muszę ich tu jakiś czas potrzymać, a nocują w odchowalniku wszystkie. Dobrze, że te kurki są spokojne, no bo mam teraz gdzie tę kaczkę dać do odchowalnika razem z nimi, to tam se krzywdy robić nie będą. No. Nie wiem, ile im już brakuje, bo te kaczorki młode, patrząc po wieku, no to te młode kaczorki są już całkiem duże, niedługo będą chyba do zabicia. No ale te kaczuszki to są maleństwa. No one są w tym samym wieku, ale ja to pierwszy raz je mam. Ja nie wiedziałem, że to są tak małe, taka jest różnica między nimi. No kaczor to jest kawał byka, a kaczuszka to taka delikatna. Delikatna szyja, drobne są. No i nie ma się co dziwić, jak jest dużo, znaczy nie tak dużo starszy, bo kaczor jest starszy chyba 2 miesiące od tego całego miotu. No to jest jeszcze różnica w wadze, no to jak ta się nie jest w stanie zebrać, jak ją dobrze przydepto, no to może i krzywdę zrobić. No, to się nie ma co dziwić. No przyniosłem im tutaj jeszcze dosypać, dzisiaj, żeby miały. No i to zaraz zrobię.
A, jeszcze wam pokażę. Ja daję, mieszam im jaką karmę, bo tam ostatnio mi jakiś pan też doradzał w komentarzach, bardzo dziękuję. Ja im daję taką karmę, mam całą kukurydzę zmieloną, mam kukurydzę zmieloną z pszenicą, pszenicę w całym ziarnie i owies. Ja wiem, że kury tak za owsem nie przepadają, ale tak daję też, bo te gęsi są. I generalnie to potem one i tak to wszystko jedzą. Fajnie im to wymieszam i to jest taka dosyć bogata, pełnowartościowa mieszanka. Dostają to cały czas. Mogą sobie jeść praktycznie na wybiegu do woli. A oprócz tego daję im ziemniaki. Tutaj tak na miseczce i przyniosłem, nie wiem, czy tam widzicie. Daję im ziemniaki, które gotuję. Dodaję tam no, troszeczkę pszenicy takiej, żeby ją sparzyć i potem jeszcze też dosypuję, żeby zrobić taką fuckę, żeby to zagęścić. No, właśnie dosypuję tam gorczek tej kukurydzy zmielonej, gorczek kukurydzy zmielonej z pszenicą i jeszcze gorczek owsa. I wszystko to potem razem fajnie wymieszam i uwielbiają to, szczerze mówiąc to uwielbiają. No i trowy mają w opór, nie? No, tak to wygląda. Dobrze, także dajcie mi znać, podzielcie się swoimi opiniami, swoim doświadczeniem szczególnie, jeżeli macie takie. Opinie też są ciekawe, jeżeli nawet nie macie doświadczenia, śmiało możecie napisać, podyskutować, zobaczyć. Możecie zdecydować za mnie, co z tym zrobić. No i nic, i czekam na wasze opinie, komentarze, lajki. Oglądajcie filmiki, oglądajcie shortsy, komentujcie, dzielcie się tym ze znajomymi. Ja Wam za dzisiaj dziękuję. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć.